Powiedziałam wam na podłoga to lawa, że poznacie tamtą dziewczynkę. Czyli moją siostrę tam gdzieś powinno być. No ale dobra. Kto ma takie drzewko, łapka w górę i subik. Po prostu będę wam pokazywać różne tam rzeczy. Ui. No. I idziemy do tej. Poznajemy moją siostrę. Ui. Przywitaj się!
Z kim? A komu nagrywasz?
Nikomu. <laughs> Żarcik. No. No za bardzo fajnie to nie jest. No. No. Teraz wam ją przedstawię z bliska. Tak, z bardzo dużego bliska. Tylko nie tak blisko, nie tak blisko. No. Przywitaj się. Przywitaj się, Julcia. Julcia się nazywa. Oj, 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 oj. Nie bierzemy telefonu. To ma siostrę łapkę w górę i subik. No. Przedstawię wam też kury. No. I mój rysunek z dzieciństwa. Ogólnie kiedy byłam mała, kiedy miałam 4 latka, to wtedy tata mi to zbudował. A teraz nadal się na tym huśtam, a mam 8 lat. A 4 i 8 to bardzo duża różnica. Co ty, przepraszam bardzo, wyprawiasz? Co ty wyprawiasz? Kto zbiera zieleninę? Chyba dla zająca, Drakulika. No. Kurki zawsze do usług. Mamy też malutkie kurczaki, ale nie będę tam wchodzić.
No. Króliczka też wam przedstawię spokojnie. Chmurka. Wiem, że wygląda trochę jak kot. Ui. Przywitaj się, chmurka. No. No i tam chyba nagrywałam coś jeszcze, ale już nie pamiętam. Mamy tutaj taki ala ogród, coś tam tu. Ogólnie ja tutaj nie mieszkam, jakby co. Mamy też psa, ale nie będę wchodzić już do domu. Kiedy nagrywałam o pieniążku, bardzo śmieszne, to wtedy byliście w domu, <laughs> właśnie. Kto się bawi w brudnej wodzie? Oczywiście, że moja siostra. Nie. Nie, nie, nie. No. W tym myjemy ubrania, nie ręce dzieci. Bo ona ma ogólnie 4 lata. Jak już wcześniej powiedziałam, mam 8 lat. No to co? Proszę napisać, czy wam się podoba. No i moja siostra się nazywa Julka. No to <laughs> czekajcie.
Nie bierz do buzi, nie! Wyrzuć to.
Pa, pa.